Słuchajcie, skoro pokrzywa ma tyle drogocennych właściwości, tyle witamin, minerałów, to dlaczego jej nie wykorzystać w czymś innym, na przykład w pesto. Dzisiaj spróbujemy sobie zrobić pesto. Zobaczymy, jaki będzie mieć smak. Jest to mój pierwszy raz, kiedy robię pesto, ale pesto z pokrzywy. Powiem Wam, jak ja robię to pesto. Nie robię tradycyjnie, czyli nie dodaję sera, nie dodaję orzechów, ponieważ bardziej mi smaczy, jeśli jest tylko z zieleniny, z dodatkiem soli, oliwy z oliwek i czosnku. Czosnek to jest u mnie podstawa i daję go nawet więcej, niż jest podane w przepisie. Ja sobie użyję dzisiaj do zrobienia tego pesto mojego Thermomixa, ale Wy możecie sobie użyć po prostu blendera. Co? Dodajemy sobie czosnek. Ja użyłam 3 ząbki czosnku. W przepisie oryginalnym jest 1 ząbek. W przepisie termomixowym jest 30 gram bazylii. Ja zamiast bazylii użyję pokrzywy. Pokrzywę oczywiście wcześniej oczyściłam. Jak oczyszczam? W jaki sposób można ją oczyszczać? Mówiłam w poprzednim nagraniu, kiedy zbierałam pokrzywę. To zobaczycie sobie w innych filmach. Dobrze, mamy 80 gram pokrzywy. Dodajemy 150 gram oliwy. W przepisie jest oliwa z oliwek, ale możecie dodać swojej ulubionej oliwy. Pół łyżeczki soli. Ja oczywiście używam soli kłodawskiej. Dlaczego? To znajdziecie u mnie na blogu. Mówię Wam, warto przeczytać, jeśli chodzi o zastosowanie soli w kuchni. I wszystko razem miksujemy. Uwaga, będzie mały hałas. Oczywiście łodygi po pokrzywie, jeśli macie własny ogródek, to nie wyrzucajcie, ponieważ jeśli na przykład sadzicie pomidory albo jakieś takie sobie warzywa, łodygi są bardzo fajnym nawozem, czy do kompostownika. Dobrze, mi się ładnie pokrzywa zmiksowała, troszeczkę jej wyszło. Spróbujemy. Dodałabym ciut więcej soli.
Nie jest taka jak pesto. Pesto jest delikatniejsze w strukturze, ale na pewno jeśli się troszeczkę odstoi w tej oliwie, to się bardziej zmaceruje ta pokrzywa, bo ona jest dzisiaj świeżo zebrana, więc ma taką sobie bardziej jędrną strukturę. Będzie się idealnie nadawać do grilla, do sałatek. A ile właściwości ma i witamin, to poczytajcie sobie na blogu, naprawdę warto. Przede wszystkim, co jest taką podstawą, to bardzo dobrze działa na układ moczowy, jeśli ktoś ma problemy z częstymi zapaleniami pęcherza, jakimikolwiek problemami, u panów z przerostem gruczołu krokowego, z prostatą, też bardzo dobrze się sprawdza. Jej właściwości zapobiegają nowotworom takim jak rak piersi, rak jelita grubego, prostaty, więc polecam Wam bardzo. Oto moje pesto. Oddziela się troszeczkę oliwa, ale z tego względu, że właśnie ja nie używam orzechów ani sera, więc to jest też bardzo dobrą alternatywą, jeśli ktoś ma uczulenie na orzechy, czy nie może spożywać produktów takich jak sery. Smacznego! Do zobaczenia w kolejnych nagraniach. Aha, i pamiętajcie, jeśli chcecie być na bieżąco z tym, co się pojawi u mnie na kanale, to oczywiście subskrybujcie. Do zobaczenia, pa pa!